Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, Joanna Rycerz w studiu, psycholożka, anglistka, a także trenerka treningu umiejętności społecznych. Witam.
Dzień dobry, witam również.
Bardzo mi miło. Dzisiaj terapie krótkoterminowe, proszę Państwa, stosowane najczęściej w gabinecie psychologa. To chodzi o to co, żeby krótko osiągnąć jak najlepszy efekt?
Tak, to chodzi o to, żeby to był krótszy proces, nacelowany na konkretny problem, ale również fajne jest to, że psycholodzy mogą to stosować, bo póki ja się wybieram na psychoterapię, ale jeszcze na razie jestem tylko psychologiem albo aż psychologiem, nie trzeba mieć ukończonej psychoterapii, żeby stosować takie krótkie terapie.
No dobrze, to porozmawiajmy chwilkę o tym, bo pewnie sama wiesz, że jak zastanawiamy się nad terapią u psychologa, bo nie jesteśmy szczęśliwi, bo mamy jakieś traumy, które chcielibyśmy przepracować, bo po prostu życie przecieka nam przez palce, to zazwyczaj gdzieś tam na końcu zawsze pojawia się ta informacja cena.
Mhm.
I każdy myśli, że terapia to będzie teraz 2, 3, 5 lat i zresztą są takie opinie, mnóstwo memów w internecie, że jak chce się wydać dużo pieniędzy, to wystarczy iść do psychologa i co tydzień te pieniądze wydawać. Ja się oczywiście z tym nie zgadzam, bo uważam, że terapia to jest coś najlepszego, co może uchronić nas przed tym, żebyśmy w przyszłości nie chorowali na różnego rodzaju choroby, no bo psychosomatyka wychodzi.
Mhm.
Ale taka terapia krótkoterminowa to ile zazwyczaj trwa? To jest jedno spotkanie, 5 spotkań, 20?
Od 6 do 10 spotkań.
Mhm.
Mhm. I terapia krótkoterminowa bardzo często pomaga. Widzimy tę zmianę. To może być terapia schematów, czyli na przykład ktoś miał bardzo krytykującego rodzica w dzieciństwie i w tej chwili nie potrafi sobie radzić z porażką, myśli, że jest gorszy od innych. Ja tak miałam. Moja mama mi całe życie mówiła, że gdyby nie ja, to byś poszła do zawodówki. Efekt jest taki, że ukończyłam 10 kierunków studiów, w tym 3 magisterskie. Psychologię to już dla siebie robiłam, ale też chciałam udowodnić, pokazać, że ja nie jestem taka byle jaka. I też musiałam się nauczyć. Ja co prawda sama do tego doszłam, sama znalazłam to szczęście w sobie i samoakceptację. Natomiast też jestem ofiarą jakiegoś schematu. Mama chciała dobrze, ale nie wiedziała, jak to zrobić, prawda? Musimy wybaczyć tym rodzicom, bo oni też chcieli jak najlepiej, tylko uderzyli nie w tą stronę, w którą trzeba. I ten schemat się za nami ciągnie i czujemy się gorsi, albo boimy się lęku przed oceną. I wtedy taka krótkoterminowa terapia, na przykład schematów, czy skoncentrowana na problemie, może być bardzo przydatna. Jeżeli ktoś wymaga dłuższej psychoterapii, bo nie zawsze jesteśmy w stanie uleczyć go całkowicie, tak, bo jeszcze musi być ten okres podtrzymania tego stanu lepszego, to wtedy może to być traktowane jako etap wstępny do tej dłuższej psychoterapii. Ale mam pacjentów, na których stosuję już tę terapię, między innymi terapię schematów, terapię skoncentrowaną na emocjach i terapię skoncentrowaną na rozwiązywaniu problemów. I naprawdę po 2, 3 spotkaniach wygląda to zupełnie inaczej. Miałam chłopaka, który narzekał na to, że jest sam wśród ludzi, że nikt go nie rozumie. Chłopak 16 lat, takiego pacjenta. Pierwsze spotkanie wyglądało tak, że on miał bardzo duży opór. Nie chciał rozmawiać ze mną. Jego mama mówiła dużo rzeczy. Przyszedł na trzecie czy czwarte spotkanie. Oczywiście omówiliśmy ten problem, że może być sam, że czasami warto pobyć samemu ze sobą, że nie zawsze trzeba być w tłumie ludzi, bo tutaj chodziło o tą samotność, prawda? Właśnie mówiłam mu też o tym, żeby pokochał siebie, żeby zajął się czymś. Przychodzi na czwarte spotkanie i mówi, wie pani co? Urządzam sobie siłownię. Jest mi tak dobrze, już nikogo nie potrzebuję. Ale zauważyłem, że ludzie są normalni w stosunku do mnie. Czyli też jakiś schemat się wytworzył, prawda? I on sobie kupuje sprzęt, mama mu pomaga, maluje to pomieszczenie. Jest mega szczęśliwy.
To bardzo, bardzo ciekawe, co mówisz. Wspomniałaś o tym pierwszym spotkaniu, że ta osoba była taka zdystansowana.
Mhm. Bardzo.
A jak wygląda właśnie takie pierwsze spotkanie z psychologiem na terapię krótkoterminową?
Diagnozujemy problem, ustalamy też wspólne cele, wspólnie ustalamy problemy, nad którymi chcemy pracować. No, ustalamy też terminy, jak często dany pacjent chce do nas przychodzić. Przeprowadzam też wywiad taki psychologiczny, obserwuję tego pacjenta, czy faktycznie jest tak, jak on mówi, prawda? Bo nie zawsze pacjenci potrafią nazwać swoje emocje, nie wszyscy czują te emocje w sobie. Prawie wszyscy z nich myślą, że taki schemat jest odpowiedni dla nich, a trzeba go zmienić, bo szukamy też tego, co on potrzebuje, jakie są jego potrzeby.
A czy są jakieś tematy, które najlepiej na taką terapię krótkoterminową? Już wcześniej wspomniałaś o tym, że jakieś traumy, jakieś takie problemy bieżące.
Mhm. Kryzysy, żałoba, Takie głównie kryzysy, które nas spotykają.
Czyli jeśli nam się coś dzieje, nie wiem, mamy jakiś problem w naszym otoczeniu, czy to w szkole, czy w przypadku osób dorosłych rozwód, to po prostu przychodzimy po to, żeby ten jeden problem zacząć rozwiązywać podczas takiej terapii krótkoterminowej, tak?
Rozwód, tak. Tak, ale to zawsze jest poważny problem. Wypalenie zawodowe, zwolnienie z pracy, prawda? Także tych problemów jest mnóstwo. Ktoś utknął też w jakimś takim stanie dziwnym, emocjonalnym, tak? Nie potrafi ruszyć do przodu. Jest coś takiego jak prokrastynacja, czyli tak.
Mhm. Odkładamy na później zrobienie czegoś, co się zbliża ogromnymi krokami, a my cały czas odkładamy do ostatniej chwili.
Właśnie i dlaczego odkładamy?
Mhm.
Bo mamy jakieś lęki z tym związane. Nie chcemy się za to zabrać, prawda? Coś nas stopuje. Właśnie te niepożądane emocje.
A takie terapie krótkoterminowe są równie skuteczne jak terapie długoterminowe?
Myślę, że tak. One się różnią tym od długoterminowej, na przykład w nurcie psychodynamicznym, że my nie wchodzimy w przeszłość, nie analizujemy przeszłości, nie analizujemy snów, nie robimy tak zwanego wglądu, tylko zajmujemy się tu i teraz, czyli tym, co jest obecnie i nie wszyscy chcą sięgać do tej przeszłości. Ja na przykład też miałam epizody depresyjne w swoim życiu i poradziłam sobie spokojnie takim rodzajem terapii. Także nie każdy tego potrzebuje. Poza tym, jeśli chodzi o przeszłość, mówimy również o myślach ruminacyjnych, o ruminacjach, które są niewskazane, więc to są takie myśli z przeszłości, które bardzo nam się kłębią i cały czas o tym momencie, o tej traumie pamiętamy i przywołujemy ją, prawda?
Co to znaczy? Te myśli? Czyli jeśli ktoś nam zrobił jakąś krzywdę, albo był wypadek jakiś samochodowy, albo coś się takiego stało, nie wiem, nasze zwierzę zostało potrącone przez samochód i zginęło, tak?
Dokładnie, dokładnie. Tak, tak.
Czy umarło.
Czyli ktoś tkwi w tej przeszłości, nie potrafi i to go stopuje, bo nie pójdzie dalej, dopóki nie wymaże tej przeszłości ze swojego życia. Także psychologia z jednej strony mówi, żeby zagłębiać się w tą przeszłość, a z drugiej strony no, jest dużo zwolenników, którzy jednak radzą odciąć się od przeszłości.
No to Ewa Wojdyło ostatnio to powiedziała i pamiętam, że wielu psychologów mówi, jak to, tak, my się czegoś innego uczyliśmy na studiach, jak to teraz tak porzucić tę przeszłość i nie zajmować się?
Tak, dokładnie. Moja wykładowczyni.
A może to o to chodzi też trochę, prawda?
To znaczy na studiach jako takiej psychoterapii w nurcie psychodynamicznym, to jest ta freudowska psychoterapia, tam były elementy tylko tej psychoterapii. Natomiast no, jeżeli sobie ktoś wybrał taki kierunek jako studia podyplomowe, czteroletnie, długotrwające, no to musi to robić. Jeżeli to czuje i chce, pewnie niektóre osoby potrzebują tego. Ja też się wybieram na psychoterapię, ale wybieram CBT, czyli psychoterapię w nurcie poznawczo-behawioralnym, dlatego że uważam, że ona jest najbardziej oparta na nauce i to jest ta też psychoterapia odnosząca się do tu i teraz.
I o tym wszystkim Joanna Rycerz. Bardzo, bardzo dziękuję za to spotkanie i za te informacje. Psycholożka, anglistka i trenerka treningu umiejętności społecznych, no i także pasjonatka psychologii pozytywnej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Dziękujemy Państwu, do usłyszenia.